INCEPTION. Dokonać niemożliwego. Odmiana INCEPTION to najlepsza rejestracja COBORU w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym O F A O dwieście pięćdziesiąt z imponującym plonem ziarna, który wyniósł sto osiem procent wzorca. Kukurydza INCEPTION to także najczęściej rekomendowana odmiana na liście odmian zalecanych COBORU w Polsce. Potencjał plonotwórczy ziarna kukurydzy INCEPTION w roku suchym wyniósł do piętnaście przecinek osiem tony z hektara w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Kukurydza INCEPTION to odmiana będąca na podium plonu suchego ziarna w COBORU w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdzie osiągnęła sto pięć procent wzorca w grupie średniowczesnej. INCEPTION to również wysoka tolerancja na suszę oraz stabilność plonowania potwierdzona urzędowo. Regionalnie potrafiła zaplonować o ponad dwie tony z hektara suchego ziarna więcej. Dokładnie było to w stacji Śrem Wójtostwo, gdzie osiągnęła sto piętnaście procent wzorca w badaniach P D O w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Plon ogólny świeżej masy to sto sześć procent wzorca w badaniach urzędowych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Sprawdź ofertę.